To jest namiestnik, kurwa, niemiecki w Polsce.
Tylko 100 milionów, ja pierdolę. A my tu pracujemy za 100 zł.
Afera KPO wysadzi rząd Donalda Tuska, czy nie wysadzi? Nie mamy pojęcia. Jesteśmy na rynku, żeby zapytać o to zwykłych mieszkańców.
Nie, nie, KPO to nie uznaję. To jest nie moja partia i do widzenia z KPO. A tym bardziej ten tutaj człowiek. W ogóle nie gadam z tym, nie poruszam tematu na temat jego, a to Krajowy Plan Odbudowy to jest afera. To jest afera na całego.
No, dlatego hashtag afera KPO zrobiliśmy.
Dlatego mówię, no tyle, co media przekazują, to jest wierzchołek góry lodowej, ale na pewno jest to nie fair w stosunku do Polaków pracujących, bo to są cwaniaki. Wyrobili się i z tego KPO, co niby mamy otrzymać, to nie będzie nic, nic. A dla mnie podstawa to jest bezpieczeństwo, rozwój i prorodzina, a resztę to jest wszystko nic, ten rząd nic nie wart jest, nic. Ja nie popieram go w ogóle.
No ale Donald Tusk mówi, że KPO to jest jakieś 500 miliardów złotych, a na razie wypłacili około 100 milionów złotych, więc mówi, że to jest dopiero tam parę drobnych.
Jakie 100 milionów, 100 milionów, na pewno już dużo więcej wypłacone, tylko my o wszystkim nie wiemy, no skąd może człowiek pracy wiedzieć? Ja uważam, że na pewno już robią takie przekręty, takie makleje, że afery różne wizowe, tak, jakieś afery wizowe, jakieś oni tu przypisują, jakieś afery kopertowe, to jest nic, to jest pikuś.
Jakby nie telewizja Republika, to byśmy nie wiedzieli kompletnie nic. Dokładnie. Tak. Kopertowe to jest zero.
Kopertowe już w Szwajcarii robili i co? Były wybory kopertowe i co? Nie było problemu, ale oni...
Nielegalnych emigrantów miało być 800 tysięcy, a nie było nic.
O, dokładnie, tak,
Komisję rozwiązali zero. Z ludzi baranów zrobili.
ale tym bardziej ten rząd po prostu kłamał i kłamać będzie.
Niemcy, to jest rząd niemiecki.
To jest namiestnik, kurwa, niemiecki w Polsce.
Tak.
Tyle, że PiS i PO to jest jedno zło. I tylko tyle. Zdrajcy narodu polskiego. Dziękuję.
Nie ma żadnej afery. Bardzo dobrze się zachowali.
Bo tutaj tak szczerze mówiąc, jak chodzimy, to większość ludzi...
No a z czym się źle zachowali?
Ale ja nie wiem, ja tutaj po prostu przyjechałem zapytać.
A no, tutaj to jest taka, że tu sami pisowcy są i dlatego każdemu przeszkadza. A dla mnie zrobili, no tak. No mówię, ale tu na targu przeważnie są sami pisowcy. No. I tak robią. A tak dla mnie to nie ma żadnej afery.
O, tutaj ten pan, tamta trójka, ten pan w środku, on na temat. A nie pokazuje paluchem, ale ja się nie znam na KPO, oni tam dyskutują na ten KPO. Ja się nie...
No ale podeszliśmy powiedzieli, że nie, podeszliśmy powiedzieli, że nic nie chcą mówić.
Jak?
Powiedzieli, że nic nam nie powiedzą na ten temat, że ich to nie interesuje.
No to mnie też nie, bo ja nie korzystam z KPO.
Ale ja też nie korzystam z KPO, a jednak dużo pieniędzy zostało jakby rozdane. Dobrze czy źle?
Nie wiem, nie mam zdania na ten temat.
Bo zdania są podzielone. Jedna część ludzi jest tutaj za PiS-em, mówią, że duża afera, drudzy mówią, że szczerze to nic się nie stało.
Nie wiem, nie mam zdania na ten temat, bo nie korzystam. Chyba że ten pan może tam. <laughs> Nie.
<laughs> Pan Tuska nienawidzi. <laughs>
To jest podkomuna tutaj, no wie pan, kto wygrywa od lat?
Tutaj to chyba lewica.
No to widzi pan, no to pan wie, a pan mnie się pyta, no przecież pan wie,
Ale tutaj pan przy kiełbaskach powiedział nam, że to jest bastion PiSu.
że nigdy nie było. No.
Mamy aferę czy nie mamy? Wysadzi Tuska?
Jest afera i kolesie Tuska <laughs> zrobili to wszystko. Nigdy nie byłem za lewicą, proszę pana, od zawsze byłem antykomunistą. Tyle.
No ale to chyba ciężko żyć na takim terenie, bo tu sama lewica.
No proszę pana, <laughs> no oczywiście, że tak, że nie jest łatwo, ale no wie pan, no, człowiek po prostu ma jakieś tam poglądy, jakiś tam kręgosłup i tego się trzymam. No, nigdy nie byłem w żadnej partii, znaczy mówię partii komunistycznej, prawda? No, walczyłem od młodych lat z nimi. No. Będąc w Solidarności, zakładałem Solidarność na zakładzie, także wie pan, no.
Jest taka prawda, to jest namiestnik niemiecki w Polsce. Nie uznaje tego człowieka i tego rządu.
Przez Kola został rząd stworzony, Tusk został stworzony, Platforma przez Kola w reklamówki pieniędzy wwozili do nas i dzisiaj to spłacają. Oni olewają Polaków, ty masz być niewolnikiem.
Ale dokładnie, dokładnie. Oni chcą powrotu do tego, żeby Polacy znowu wyjeżdżali, znowu pracowali na kogoś.
Szparagi już rosną.
Dokładnie. A zresztą co? Kłam obuda. No co było, kuźwa, co było na granicy, co było? Co było wcześniej gadane za rządów PiSu? Ja nie mówię, że PiS jest idealny, nikt nie jest idealny, ale może Konfederacja, może to, żeby ten rząd jak najszybciej zniknął, bo on narobi tyle szkody, że my przez lata nie damy sobie rady wrócić nawet do normalności. No taka prawda, dlatego mówię, KPO to jest tylko wierzchołek góry lodowej, to jest przykrywka. Dobrze, że to wyszło. A ta pani Nałęcz, co mianował tych ministrów, to są nieudolni ludzie, to są No, dokładnie.
Też resortowe dziecko pani Nałęcz, córka Nałęcza, doradcy Komorowskiego. To są resortowe dzieci opanowane Polskę, opanowali,
To są ludzie nasłani, żeby rozłożyć gospodarkę polską i bezpieczeństwo.
ścigają tego. Bo
No co było? No nie oszukujmy się.
No pan się pytał, czy jest afera.
Jest afera czy nie ma afery?
Pewno, że jest, złodzieje nakradli pieniądze i tyle.
To jest afera czy nie ma tej afery?
Szef mówi jest, bo ja nie jestem stąd.
Rozumiem. Ale to ogólnopolska afera, to nie musi być pan stąd. My też nie jesteśmy stąd.
Afera jest straszna afera, panie. Złodzieje mówili, że wezmą pieniądze z KPO, teraz ganiają na PiS, a ukradli pieniądze, bo za mało czasu na wydanie, ale ukraść było czas.
No ale ludzie tutaj nam mówią w jakiejś mierze, że to 100 milionów tylko zostało roztrwonionych, a z KPO ma być 500 miliardów, że to jest kropla w morzu.
Dobra, daj mi pan te 100 milionów, przyda mi się. Kurwa, tylko 100 milionów. Tylko 100 milionów, ja pierdolę.
A my tu pracujemy za 100 zł.
Tak, jakby nie patrole, to oni by tu podrzucali Niemcy hordy, hordy.
Hordy byłoby. Tak, tego.
Nie możemy No.
A to samo w Zgorzelcu nam powiedzieli, że gdyby nie ruch obrony granic, to tam dużo ludzi chce się przedostać po prostu lasami.
Dokładnie. I to samo ze wschodniej granicy, to tam znowu Białorusini działają z ruskimi, a tu znowu Niemcy, kuźwa. I zrobili sobie taki syp śmieciowy.
A przecież każdemu,
Śmieciowy syp. Jak było wcześniej, śmieci przywozili tu, zakopywali, bo ktoś dostał bańkę, bo wiadomo, ludzie są kusi na pieniądze, to teraz robią sobie syp emigracyjny, takich nielegalnych, nieudanych, nie wiadomo, bez wykształcenia ludzi, którzy im niepotrzebni.
ale to, że jest...
Oni sobie selekcję zrobili, przesiew zrobili, a do nas te, sorry, nie nazwę tego brzydko, ale no.
Tak, oczywiście. Śrubokrętem wydłubał oczy dziewczynie, zgwałcił i śrubokrętem wydłubał oczy. Do czego to jest podobne?
Ale my chcemy bezpiecznej Polski, żeby moje wnuczki, moje dzieci, moje kobiety, żeby tutaj wyszły i czuły się swobodnie.
I to... Tak.
Tak jak wczoraj byliśmy na Pogorii, pięknie, ale już widzę tak, tu jeden, tu drugi, tu trzeci, już pomału zaczynają tak testować polskość.
Ale niech oni... Ale nie, tak jak powiedziała ta bolszewiczka Senyszyn, tak jak ona powiedziała, chcesz w Polsce być? Chcesz? No ja mówię prawdę.
No rozumiem.
Ja nie obcyganiłem przez całe PZPR, pan Czarzasty, wszyscy. Ale pomijając to wszystko, chcesz być w Polsce? Chcesz pracować, chcesz zarabiać, chcesz tu mieszkać, do pracy, do roboty. A oni przyjechali po socjal, proszę pana, 4000 dostają od państwa, bo tu ode mnie kupują, dostają, pokazują.
Polskie PKB, żeby rosło, ale oni muszą na to też ja jak jeździłem za granicę, bo też robiłem w Niemczech, we Włoszech.
Tak. A kosztem kogo te 4000 dostają? Kosztem mnie, kosztem dzieci. Za chwilę zlikwidują pieniądze, bo trzeba im dać, tym ludziom.
Tak, bo trzeba, tak, bo dojdzie do tego tak, bo Unia sobie zażąda, że ma być socjal.
Trzeba nakarmić, wyżywać, opiekę. Tak, tak zarządza. A Niemcy nam coś dadzą?
No, nic, no.
My już Niemców mieli od 39 do 45 roku.
Tak, tak.
Zabrakło nas 6 milionów.
Dlatego jestem tak przeciwny temu rządowi i nigdy nie zagłosuję.
Tak, i teraz też będzie okropnie. O.
W ogóle naprawdę pójdę na wybory, ale nie na tego człowieka. Ten człowiek jest spalony u mnie całkowicie i wiele osób przekonuje się pomału, bo bardzo pomału, bo robili sztuczne zawieruchy, sztuczne afery, sztuczne protesty i tak dalej. Kobieta powinna decydować, ja nie mówię, że nie, tak, ale to też musi być wcześniej takie, no jak to nazwać, takie nauczanie, żeby po prostu świadoma była ta kobieta, zajście w ciąży i tak dalej. Ale oni robili specjalnie ten zamęt, specjalnie na każdym kroku.
No mogłoby być lepiej, lepsze emerytury, bo już niedługo się zbliżam do emerytury, więc mogłyby być lepsze.
PiS lepszy? Tutaj pan nam powiedział, że tam 100 milionów złotych to tam nic, że
No to dużo. <laughs> Bardzo dużo niestety. No ale cóż.
PiS lepszy?
Ja wiem, bardziej rozdawał te pieniądze. A czy PO lepsze?
Nie bardzo, już było kiedyś PO.
Jakby nie patrzeć, to jesteśmy w bastionie lewicy, bo tutaj rządzi od lat lewica, a mimo wszystko zdecydowana większość ludzi mówi, że jednak PiS.
No, PiS pomógł ludziom, to nie mogę powiedzieć, no bo trzynastki, czternastki to ci emeryci też mają. No, ja na dzieci na przykład 800 plus czy 500 plus nie miałam. Musiałam wychować, dawać sobie radę, a teraz no, dużo pomógł tym dzieciom PiS. No, następny rząd nawet jakby był po PiSie, to już teraz tego nie zmieni, ale na pewno by nie dał. Tym bardziej Tusk jak rządził, to ceny były katastrofalne, jak pamiętam, a zarobki marne. Za 5 zł się pracowało. No. Także PiS jeszcze w sumie jak rządził, to nie był zły.
To czemu tu lewicę wybieracie cały czas? Tu od lat rządzi lewica.
Ja głosowałam na Mentzena, na Konfederację. Mnie Konfederacja najbardziej leżała, a jak wyszło tak, no to trudno.
Wszyscy wiemy, kto to jest, no.
Donald. Premier Polski. Jedna najważniejsza osoba w Polsce.
Tak? Nie. A najważniejsze to jest akurat prezydent, a on to nie jest ważny aż tak.
No konstytucyjnie tak, ale no wiadomo, prezydent jaką ma władzę, a premier to wiadomo co może. To będzie afera, wysadzi Tuska czy nie wysadzi?
Ale znaczy to wszystko od nas zależy, a mało jest nas. Mało nawet.
A pani go chce, czy pani go nie chce?
Nigdy go nie chciałam i go nie chcę.
Tu prawie nikt go nie chce, a u was lewica rządzi, to jak to jest?
Nie wiem, nie wiem, ale po prostu gdzie u nas na Śląsku?
No.
Nie, to tylko tak mówią.
A tu u was nie rządzi lewica? W Urzędzie Miasta?
Powiem szczerze, wszyscy to jest lewica, ale my nie jesteśmy lewicą. My. My nie jesteśmy z lewicy, także oni mogą sobie rządzić i my.
A my zwykli ludzie do przodu.
Dokładnie. No, dokładnie. On to mówię, no śmieszne, po prostu śmieszne, że ludzie wierzą w takie bzdury, że nie ma afery. Jest afera.
Wy też młodzi znacie to, co było na granicy. Latali z reklamówkami, cyrk odstawiali, granicy, a teraz wielce Kosiniak-Kamysz czy tam inni udają, że nie, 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 my jesteśmy Polakami, my jesteśmy patriotami, my kochamy ten kraj. I to jest obłuda, to jest taki kłam, że mnie starszego człowieka nie zrobią na takie plewy, że tak powiem.
My już... Tak, bo na mnie też nie zrobią, bo się to po prostu nie da.
Nie zrobią, nie zrobią.
Ktoś jest Polakiem, ma jakieś rozeznanie, chodził do szkoły, uczył się historii.
No, nie zrobią. Może Mentzen był rzeczywiście, byłby dobry, może ktoś inny jeszcze. Ja nie mówię, że PiS jest idealny, ale przynajmniej kładł nacisk na patriotyzm, na polskość, na rozwój.
Ale 8 lat miałem wolności, mogłem sobie cokolwiek zaplanować, żyłem sobie na luzie, teraz nie żyję, teraz nie wiem, co ja mam robić nawet.
No. Dlatego nie poprę tego rządu i nigdy nie poprę. To jest obłudny, kłamliwy rząd. On jest totalnie nieudanym człowiekiem. On zawsze przeciwko Polsce działał. Zawsze ten człowiek. A afera z tym, no, z przekopem, To samo, a z CPK, a to, no ile, a z gazem skroplonym w Świnoujście, no przecież cały czas na każdym. I teraz są efekty. Niecałe 2 lata rządów, a mamy coś, pomału taka zapaść. Niby mówią, że nic się nie dzieje, nic, tak, wszystko kryją, pod dywanik zamiatają, ale jest coraz gorzej. Dlatego jestem przeciwny KPO i temu rządowi. Mówię od razu, ja, jako osoba. I nigdy na ten rząd nie zagłosuję. I mogą mi naskoczyć, że tak powiem, bo <laughs>
Bo ma pan swój prywatny biznes i nikt nie musi panu nic dawać.
no, dokładnie, nikt mi nie da, ja muszę sam zarobić na to, ale nigdy im nie dam ani grosza. Na Republikę wpłacę, na to, żeby ludzie otworzyli wreszcie oczy, co się dzieje. Bo będziemy mieli tak jak w Niemczech, tam mam znajomych, czy we Francji, że są normalnie miejsca, regiony, gdzie normalny obywatel nie wejdzie. Bo jest niebezpiecznie, no. A ja nie chcę, żeby moje wnuczki, czy moje wnuczki jedne, drugie i tak dalej, ze strony syna, córki, żeby, czy nasze kobiety, moja żona, żeby biały się wyjść. No. Mówię, jest niedobrze. To, co się teraz dzieje, że ludzie tak się otumanili. Ja nie wiem, jak to się stało te 2 lata temu. Że to nie powinno do tego w ogóle dojść, bo był dobry kierunek rozwoju, bezpieczny, ale oni potrafią wszystko, no kuźwa. Tusk zawsze był takim szkodnikiem, szkodnikiem.